Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj nasza seria od kurczaka do kury, przecinek koguta. <laughs> Więc dzisiaj zaczniemy tutaj od kurczaczków. To pójdziemy od tamtej strony, żeby tak sobie iść.
Wtedy się, znaczy wczoraj wylęgnięte. Na dzisiaj miała lęk, ale wczoraj już, znaczy jeden tylko był ostatni. Tutaj jest jeden.
Dzisiaj zobaczycie takie kurczaczki, których jeszcze nie widzieliście, bo od ostatniego odcinka tutaj doszły chyba 3 kwoki.
No, 7 kurczaczków, to trzy feniksy, dwa szabotki i dwa nie wiadomo co. A szabo są białe i białe. No, białe i niebieski. Kochiny są czarne, białe i czarne i niebieski taki, a feniks są dwa czarne i kuropatweny. A kuropatwene dobrze się lęgną, bo kurki będą. <laughs> Nie wiadomo, ale u nas te czarne to większość kogutów, tam też chyba będą koguty u tej niebieskiej, ale tam zaraz też pokażemy je. A też jutro powinna dojść kolejna kwoka. Ale nie wiem, czy jutro, czy we wtorek, bo ona lęgnie jutro, ale ona była też nasadzana wieczorem, więc może wylądnąć jutro, we wtorek, a dzisiaj jest niedziela, jak to nagrywamy. Kwoka pierwszy raz ta siedzi, więc się teraz mam pierwszy raz kurczaki, bo to jest najmłodsza kura z tych szabotów, bo ona w tym roku dopiero zaczęła się nieść chyba, no w tym roku. Jakoś w zimę albo no w zimę na pewno w zimę, bo we wiosnę nie nosiła.
A niedługo jak będziemy tak w miarę pewni, to będzie jeden taki też odcineczek, bo tak przypuszczamy, że mamy niektóre są miksy u nas,
Albo większość, <laughs> a się u kochinów.
bo
U kochinów tylko.
znaczy albo to w tym odcinku powiemy, bo nam jeden kogut szabo przeskakiwał do kochinów.
Tam jest pleszcz ten taki. Padł.
No to tam nie chcę, nie wiem gdzie on jest, nie chcę się go pokazywać. <laughs> No więc najprawdopodobniej dużo kochinów co jest, to będzie pomieszanych z szabotami.
Więc po prostu będziemy sprzedawać jako liliputki. A się jak będą na pewno miksy, bo musimy mieć pewność, bo mają gierki obrośnięte, ale nie mają tak mocno jak kochiny, tak jak
No bo jest możliwość, że kilka kochinów to może być kochiny, no bo mamy dwa koguty u kochinów, no ale jest też pewność, mamy, no, jeden jest już taki pewny, że to jest niestety miks, no bo on nam przez jakiś czas przeskakiwał tutaj.
to czas przeskakuje.
No cały czas teraz przeskakuje, bo tam no, są dni, że go nie ma, no ale większość takich dni jest, że on jest tutaj.
Ale on na szczęście, dzisiaj jak nagrywamy jest niedziela, to jutro jedzie w poniedziałek już i później teraz przez 2 tygodnie nie będziemy, jakby kwoki wsiadły, to nie będziemy dawać kochinów jajek do lęgu, żeby się nie lęgły. No i później będziemy już wiadomo, że będą już rasowe kochiny, jak będziemy już nasadzać.
W sensie teraz też mogą być rasowe, no ale jest takie 50 na 50, czy to będzie rasowy, czy miks, więc...
Bo tu na przykład tam jest rasowe akurat jeszcze w tej niebieskiej, ten.
No, ten jest rasowy. Dobra, no i tutaj zakończymy tym akcentem szabotowskim już i przechodzimy dalej.
Karmelka.
Kwoczki ja będę nagrywać.
Tu są 6 grubasów.
Ale jeden...
Nie, 6, no 6.
6. Ale jeden chyba będzie coś z nim nie tak, bo tutaj jednemu nóżka ucieka.
No.
To jest ten chyba tutaj, ten po prawej stronie, ten niebieski. Tak mu nóżka lewa ucieka.
No są, widać, dwa niebieskie, dwa i trzy takie. Jeden jest jakby kuropatwiany, a te dwa takie jakby pomarańczowe, a tamten czarny.
Znaczy, jak to będą kuropatwiane, to fajnie. Może jak będzie jedna kurka, to się zostawi.
Tylko szkoda, że żaden gronostajowy nie wyszedł.
No bo liczyliśmy, że będzie jakiś gronostajowy.
Bo mieliśmy taką... Ale nie wyszedł, to nie wyszedł. I tak będziemy mieć kiedyś na pewno.
<laughs> Może się kiedyś uda. Może koguta zamienimy na gronostajowego. Tutaj fajne brachemki, takie grubiutkie się wylęgły. Brachemki, kurczaczki są zawsze fajne.
No.
A jakoś to tam teraz tak mu nie ucieka ta noga. Jak tak idzie.
No, zobaczymy jeszcze jutro. A też niedługo też za 2 tygodnie nam się kaczki lęgną, więc nie wiadomo, jak to na serio będzie się nazywać.
Znaczy no w sensie tak cały czas się będzie nazywać.
<laughs> Nie, bo to by było bez sensu, od kaczki do kaczki.
No, <laughs> od kaczuchy do kaczki, <laughs> nie, to bez sensu.
To nie ma jak to nazwać.
Tam tak zostawimy, tak jak jest. Tylko nie będziemy pokazywać wam kaczek, bo co was kaczki interesują. No, żartuję oczywiście. Taki żarcik.
I też najbardziej nie możemy się doczekać lęgu kaczek, aż no bardziej właśnie tych naszych kupnych, bo tych naszych to raczej wiadomo co wyjdzie tam unioski co mamy, ale u tej pani doktor.
No tam pewnie większość takich to sarnie, coś takie, może trochę czarnych wyjdzie.
Czarne i czarne, no.
Tak jak w zeszłym roku.
No rok temu tylko były czarne i sarnie, bo białych i niebieskich nie mieliśmy. A też kaczora w tym roku będziemy zmieniać jakoś w wakacje.
To są.
Aż to pewnie z tych lęgów pewnie dostanie jakiś.
I lecimy dalej. Chcę zobaczyć, co tutaj się dzieje.
Będzie cenzura.
Tutaj.
Tutaj są dwa Feniksy i Kochin. No Feniks raczej jeden już pewny, że kogut, ten taki jeden, no właśnie ten z brzegu. Bo tamten jeszcze niepewny. I Kochinek też jeszcze niepewny. Ale to najstarsze, aż no drugie najstarsze, ale z tłoką jakby najstarsze. Bo Feniksy najstarsze to takie są łażą. Zaraz też was je zobaczycie, tu nie jest wyjęte.
Ale znając nasze szczęście, to trzy koguciki. <laughs>
No. Znaczy rok temu akurat był u Kochinów to mieliśmy większość kurek niż kogutów, no ale zobaczymy ten rok.
No ten kolor to zobaczymy, co to będzie, bo taki jakiś fajny się wydaje.
No.
Zobaczymy, co to takiego wyjdzie z tego.
A to się bardziej, no wydaje, że mogą być miksy u tamtych, bo są czarne, niebieskie prawie wszystkie. A tutaj widzicie, Kochinek jest taki, tam jest biały.
Jak się ręka trzęsie.
<laughs> A kurczaczki te mają chyba już jakoś 2 miesiące, prawie 3, albo chyba nawet już mają 3, nie wiem. One się jakoś lęgły. No 5 kwietnia się lęgły, no to jeszcze nie mają też 3 miesięcy nawet.
No to mają miesiąc.
<laughs> Nawet 2 miesięcy. No. A no zaraz dla was, no na tej to już...
No i dwa.
A nie wiem, to dzisiaj jest 1 maj, bo my się tam myli, bo tam jest zaznaczony, że jest 1 czerwca maja. I ten, się myli, że już jest na koniec maja.
I lecimy dalej. Tutaj teraz idziemy do białej. Tutaj tego miksa będziemy mogli pokazać, który najprawdopodobniej to jest ten.
Znaczy, no bo on tak nie wygląda jakoś jak miksowaty, tylko że te skrzydła ma takie obrośnięte jak szaboty, te białe takie. No ten jest kochin, to widzicie, on ma tak ledwo opieczone girki, te skrzydełka i tak samo ten właśnie, ten czarny, to są rasowe na pewno.
No, miksów jako kochiny wam na pewno nie sprzedamy, jakbyście chcieli od nas kupić, no bo no trochę hodujemy te kochiny, no i będziemy potrafić rozróżnić kochina od miksa.
No też na pewno będziemy się ludziom pytać, na pewno to jest miks, bo może niektóre będą prawdziwe, nie? Rasowe. I też może my też będziemy wiedzieć, no jak podrośnie będziemy wszystko wiedzieć, jak teraz wygląda budowowo i wszystko. Jak ten ogon wygląda i wszystko.
Tutaj niestety ten z kropką tak trochę piszczy, no ale on tak cały czas piszczy, nie wiem, czy mu ciepła brakuje, czy co.
No nie chodzi jakoś taki osobiały, tylko piszczy po prostu. A ta mamusia dużo z nimi nie siedzi, więc ona zawsze tak robiła, więc ona taka nie jest za dobra, ale...
On tak sobie woli pochodzić.
Ona najstarsza szabotka. 4 lata już ma, 4 lata jakoś, 3-4, bo pamiętam.
No, ona jest stara.
Od początku kanału już była, ale... I była taka młoda już, jak ja prawie co znosiła jajka, więc...
A nasz kanał ma 3 lata, w tym roku będzie chyba czwarty rok.
No to 4 lata pewnie już ma. Bo reszta szabotków to są te takie młodsze, takie no, max dwuletnie.
No tak one wyszły pod mamusię, to idziemy dalej. Ale też w sumie obserwując nasz kanał też można zobaczyć, jak się w miarę fajnie tak rozwinęliśmy już patrząc od wtedy.
A Feniksy no nie wiem gdzie są.
Już się zakryłem.
Ale że te Feniksy, młode Feniksy są.
Chyba, a.
Aha, myślę, że
Myślałem, że o fuki ci chodzi.
podnieś mamuśkę. I to jest chyba 10 albo 9, nie pamiętam. 4, 9.
9, 9.
Jest, no są, szabotki są 4. Tylko nie pamiętam, są, widzę tam są dwa czarne, białe, tylko teraz tak łażą, nie wiem. I na pewno jest jeden taki właśnie ten taki jak z kropkami. Ten mniejszy, bo ten większy jest ten albo mix, albo kochin.
Nie, ciężko pokazać, bo jak tam
Czekajcie, nie, czekaj, tylko na chwilę złapię.
mamusia zakrywa, to niech sobie zakrywa, bo kurczaczki wiadomo, że potrzebują ciepła, my je tu.
Zobaczcie, to ten może być kochin, bo ma taki bardziej girki obrośnięte.
No to ma całkiem sporo.
Więc zobaczymy. Jak to będzie wyglądać, bo jak tak patrzę, to jest jakby kochin wygląda, taki jest grubszy też wszystko. Ten też niebieski taki coraz właśnie jest, nie wiem, czy pierwszy pomostem, czy nie, ale chyba nie. Ale tam taki z boku siedzi koło Kamila też tak wygląda kochinowsko, bardziej niż szabotowsko. A się pod mamę chyba się już nie mieszczą, zobaczcie.
Nie wiem, czy to widać? Chyba widać. Ciekawe, kiedy brachmy przestaną się mieścić.
<laughs> Jutro. Nie no.
<laughs>
Ale one pewnie, nie wiem.
Ale ona też tak fajnie siedzi, tak mocno skrzydła ma, ta karmelka. Ona zawsze ładnie chowała kurczaczki, więc do niej nie ma co.
A ja jeszcze pamiętam, jak tu mam zdjęcie, jak ona z Baśką stała.
No.
Na Instagramie Hodowcy Drobiu jest. <laughs> Jak dobrze pamiętam, więc możecie sobie sprawdzić.
A te właśnie z tych która mamy te 4, 5, to ona ta biała właśnie najgorzej chowała. Zawsze najlepiej właśnie ta karmelka.
Tutaj jeszcze nasze trzy feniksiaki.
One się usame dziabnięły, bo same chodzą. One też się...
Dwa koguty i kurka, no one już niedługo sobie pójdą do Feniksów, więc będziecie mogli je widzieć już na głównych odcinkach, a nie na tych z serii.
No. Myślę, że nagrać je od kurczaka.
No bo te, które już są jakby idą już do kurników, no to już tam takich tych, na przykład no jak to będą kochiny, no to wam nie pokażemy ich tutaj za bardzo, bo sobie będziecie mogli oglądać na resztę odcinków.
No to jak otwieranie. Jak będzie otwieranie, to troszkę będziecie widzieć, nie? Albo jak będziemy na przykład do nich tam nagrywać.
No. No więc tak, ostatnio też czasami nam się zdarzy, że tam tych szabotów zapomnimy nagrać, ale to nie, że my ja otwieranie, nie, że na od kurczaka do kury będziemy nagrywać tych szabotów, co są w domku, no bo to niby są kurczaki.
One też już będą, one 20 maja jakoś pójdą już tam, bo będą lęgła pani doktor i my chcemy tam te kaczki właśnie dać.
No. Więc one...
A jeszcze zobaczymy, czy na pewno tam, bo zobaczymy, jak to będzie. Z tym ciepłem. Bo one też, jak trochę zimniej też nie wypuszczamy, dzisiaj też nie będziemy wypuszczać, dzisiaj trochę zimno jest. Ale chyba już będzie ciepło, coraz cieplej.
No tylko, że one już tam powinny mieć tak 4 miesiące, 5 nawet powinny mieć jakoś w tych okolicach.
No jedynie ta kurka może mniej, ta jedna taka, ta splash. To tam jest najmłodsza chyba. Taki jest kurczak <laughs> jeszcze. No zobaczcie, kochin. Na mamusie skoczył, nie wiem, czy chyba nie pokazałeś, ale skoczył na mamusie.
Nie. Więc tamte już sobie powinny dać radę, jakie będziemy wypuszczać, no bo to już będzie blisko czerwca. No mamy nadzieję, że już będą te, już będzie coraz cieplej, no bo dzisiaj nawet w kurtkach musimy być, a jest wiosna, więc to jest takie...
I wczoraj też. No wczoraj to prawie w klubie byśmy, znaczy no byśmy mogli nawet, ale bez sensu, bo już dzisiaj jak wieczór był. Bo wczoraj jeszcze padało, wiadomo, deszcz potrzebny, ale mógł być trochę cieplej.
No jak raz na jakiś czas tam niech se popadną, no wiadomo, że czy tam pola muszą się też napić, żeby te plony jakoś tam rosły, czy ten, ale...
Kaczki muszą być też zadowolone. <laughs>
No ale... Ale ten... Ale z umiarem <laughs> i żeby było ciepło.
No wczoraj cały dzień padało.
A my już będziemy kończyć ten odcineczek, więc widzimy się w kolejnych odcinkach.
Cześć.
Cześć.